Cześć! Twoje oferty spadają w wynikach wyszukiwania, a kupujący omijają je szerokim łukiem? To nie przypadek. Coś psuje Twoją trafność, pozycję i konwersję. Wchodzimy w najgorętszy okres sprzedażowy w roku. To od Ciebie zależy, jak zoptymalizujesz swoje oferty. Już jutro zapraszam Cię na webinar SOR Sprzedaży o godzinie 11. Pokażemy Ci, jak ratować Twoje oferty. Podczas wydarzenia rozłożymy oferty na czynniki pierwsze. Pokażemy, co zrobić, aby klient kupił u Ciebie, a nie u konkurencji. Spójrz na tę ofertę. Tutaj sprzedający może zupełnie inaczej ukazać ten produkt. Poprzez poprawę miniatury, dzięki dodaniu elementu ludzkiego, np. dłoni lub modelki, oferta wyróżni się na listingu. Przewidywana dostawa to jest 8 grudnia. Jest to bardzo długi okres oczekiwania na otrzymanie swojej przesyłki. Dodatkowo pojawia się zakładka Podobne oferty, przez co kupujący, który kliknął już daną ofertę, może się przeklikać na ofertę konkurencji. Na tej ofercie sprzedający nie określił warunków gwarancji. To też może być ważne w kontekście trafności ofert. Takie i inne przypadki będziemy analizować na żywo. Widzimy się jutro o 11:00. Zapisz się już teraz.